Na walizkach, trzy brody na walizkach, wygląda to, jakbyśmy się wyprowadzali.
Przeprowadzka? Planowana czy znienacka przeprowadzka?
Albo jechali na wakacje.
Albo się wprowadzali.
No właśnie.
Nie stać mnie na walizkę.
Kuby nie stać na walizkę, Kuba podróżuje z torbą Biedronki. Każdy z nas wchodzi jakiejś odzieży. My od roku testowaliśmy sobie, kupowaliśmy, używaliśmy w różny sposób odzież marki Snickers. W różnych warunkach. Trzech różnych ludzi, trzy różne warunki. Każdy ma inną trochę specyfikę też pracy, inny styl. No i chcieliby, chcieliśmy Wam pokazać, jak ta nasza odzież tu wytrzymała te trudy po roku.
Po roku.
No to jedziemy z koksem.
To otwieramy.
Otwieramy nasze walizki. To nie są wszystkie rzeczy, ale część takich ciekawych wzięliśmy.